Amerykanie mają najnowszy rosyjski czołg. Takie informacje mogliśmy usłyszeć, przeczytać kilka dni temu. Na podparcie tego faktu przedstawiane były zdjęcia czołgu T-90, T-90A na lawecie w Stanach Zjednoczonych, na jednym z parkingów dla ciężarówek w Luizjanie. Co ciekawe, był to czołg w barwach ukraińskich i jest to czołg, który miał być we wrześniu zeszłego roku przejęty i wdrożony do służby przez Ukraińców. I tutaj od razu pojawiły się głosy, że Amerykanie posiadają najnowszy czołg rosyjski. Oczywiście to jest tylko taka półprawda, ponieważ o ile czołg T-90 jest naprawdę najnowszą linią czołgów rosyjskich, chociaż wywodzących się z czołgów t-72, to jednak tym najnowszym wariantem czołgu T-90 jest T-90M proryw. Wiele osób było zaskoczonych, że ten czołg znajduje się na terenie Stanów Zjednoczonych i tutaj dzisiaj zajmiemy się dwoma kwestiami. Tym, dlaczego ten czołg mógł się tam znaleźć i dlaczego czołg nawet w tych najnowszych wersjach wcale nie jest najważniejszą rzeczą, jaką stracili Rosjanie na Ukrainie i do tego mało to, że stracili, to zostały te rzeczy przechwycone i później na przykład dotarły do nas, do NATO i je teraz się bada i sprawdza, co tam te misie mają w środku. Zacznijmy od tego, że przedstawiony czołg na zdjęciu jest tym wariantem starszym, około 20-letnim. Informacji o nim Amerykanie posiadają dużo, te czołgi jednak służą w wielu państwach i nie jest to taka świeżynka, jak się niektórym wydaje. Ale Ukraińcy przejęli również najnowsze wersje czołgów T-90, czyli T-90M proryw. Czołg najnowocześniejszy, posiadający najlepsze rzeczy, jakie posiadali Rosjanie. I w mojej opinii, ale nie tylko, te czołgi i inne rzeczy, o których będzie za sekundkę, które tracą Rosjanie, które są przejmowane, trafiają dalej. Są badane oczywiście przez specjalistów na terenie, gdzie zostały stracone, ale też trafiają dalej do NATO. Takie coś jest czymś normalnym. Każde państwo, każdy sojusz chce zdobyć jak najwięcej informacji o przeciwniku, nawet tym teoretycznym, i takie zdobycie informacji, jak największej ilości informacji o sprzęcie, wyposażeniu każdego innego państwa na świecie jest bardzo ważne. A jak to niektórzy mówią, Ukraina stała się takim sklepem z zabawkami właśnie dla wszelkiego rodzaju wywiadów, specjalistów, którzy zajmują się właśnie sprawdzaniem tego typu rzeczy, na przykład czołgów. I taki czołg T-90A, chociaż oczywiście najprawdopodobniej trafił on jako czołg, który będzie na przykład pokazywany na jakiejś wystawie, to taki T-90M proryw jest już czymś innym. Taki czołg, kiedy zostanie przejęty i później przekazany, może być źródłem cennych informacji. I na początku oczywiście trafia na poligon, gdzie sprawdza się wszystkie jego właściwości jezdne, celność, donośność i wszystko, co się da. Później bada się pozostałe elementy, takie jak łączność, urządzenia szyfrujące, przyrządy obserwacyjne, a następnie jest on rozkręcany do ostatniej śrubki, żeby zbadać wszystko, sprawdzić, jak mocny jest pancerz, jak działają systemy, jak są zbudowane, jakich technologii się wykorzystuje, żeby stworzyć na przykład właśnie te urządzenia szyfrujące. I tutaj ten czołg choćby trafił właśnie w najnowszej wersji, choćby to była nawet ta armata, T-14 armata, to jednak Rosjanie stracili inne, o wiele ważniejsze rzeczy. Na przykład urządzenia, sprzęt do walki radioelektronicznej, do walki elektronicznej. Wiele przeróżnych radarów oraz, co ciekawe, samoloty i śmigłowce, które w całości w prawie nienaruszonym stanie spadały i były przechwytywane. Kiedy przyjrzymy się bliżej tym zdjęciom, możemy być zaskoczeni, że na przykład taki śmigłowiec jak K-52 czy też inne, czy na przykład samoloty są pozbawione łączności, urządzeń szyfrujących, radarów oraz nadajników urządzeń swój obcy. One zostały usunięte przez specjalistów, którzy wiedzieli, co usunąć i co warto zbadać. Tutaj nikt nie jest głupi, tutaj każdy zdaje sobie sprawę, że takie urządzenia są bardzo wartościowe dla NATO i ogólnie dla całego świata, ponieważ dają dużą, bardzo dużą ilość informacji o tym, co posiadają Rosjanie. Jak działają ich radary, w jaki sposób działają urządzenia swój obcy, jak działa szyfrowanie i w jaki sposób, co ważniejsze, można to wszystko złamać, oszukać, zagłuszyć. Tutaj przejęcie nawet najnowszego czołgu, nawet najnowszej armatohaubicy jest niczym w porównaniu z tym, co jest przejmowane może bardziej po cichu, może robi się to troszkę ciszej i przekazuje dalej. Oczywiście do nas, do Polski również trafiają tego typu zabawki, jak się to mówi, które są badane i mamy większe możliwości oczywiście, żeby im przeciwdziałać, żeby poznać tą technologię. I choćby była ona gorsza od naszej technologii, choćbyśmy byli na wyższym poziomie, to warto wiedzieć, jak ten teoretyczny przeciwnik ma zbudowany na przykład system walki elektronicznej, walki radioelektronicznej, jak działają jego radary, w jaki sposób przeszukują pasma, jak działa szyfrowanie, jak działa łączność. Są to informacje bardzo ważne, ponieważ kiedy wiemy, w jaki sposób działa łączność przeciwnika, w jaki sposób możemy zagłuszyć jego radary, w jaki sposób możemy oszukać jego na przykład radary artyleryjskie, wówczas możemy w o wiele łatwiejszy i skuteczniejszy sposób z takim przeciwnikiem, oby oczywiście do tego nie doszło, ale walczyć. Ponieważ wiedza jest tutaj najważniejsza. Kiedy wiemy, jak to działa, w jaki sposób takie coś można wyeliminować, zagłuszyć, oszukać albo ograniczyć możliwości, wtedy mamy gigantyczną przewagę. Oczywiście druga strona również przechwytuje, co się da. Nasze pioruny już najprawdopodobniej trafiły w ręce nieprzyjaciela ukraińskiego. I tutaj na przykład bardzo fajna sprawa, jeśli chodzi o pioruny, ponieważ one są programowalne. Właśnie na wypadek tego typu wydarzeń. Tutaj dla tych, którzy uważają, że to był gigantyczny błąd, że wysłaliśmy pioruny, jest inaczej. Ponieważ informacje, jakie zdobyliśmy dzięki odpaleniu tych piorunów w realnych warunkach, w jaki sposób działają w realnych warunkach, tu od razu powiem bardzo dobrze. Wczoraj był materiał, w którym porównywałem pioruny ze Stingerami, amerykańskimi Stingerami. To te pioruny, te informacje, jakie zdobyliśmy, są oczywiście od razu zaimplementowane do nowych algorytmów, do nowego oprogramowania, a to właśnie te algorytmy i to oprogramowanie czyni pioruna tak skutecznym. Oczywiście plus ta głowica obserwacyjna, ale bez tego oprogramowania, bez tych algorytmów piorun nie mógłby być tak skuteczny. I tu jest przewaga, o czym wspomniałem wczoraj, na przykład nad Stingerem, który w tej materii jest troszkę słabszy. Poza tym, że ma troszkę gorszą głowicę obserwacyjną, służącą do namierzania i nakierowywania się na cel, to ma również gorsze oprogramowanie, gorsze algorytmy, które nie dają się oszukać na przykład flarom, które wiedzą, w jaki sposób się naprowadzić, w jaki sposób doprowadzić tą głowicę, żeby zniszczyć ten powietrzny cel. Tutaj ta wiedza, jaką pozyskają nie tylko Amerykanie, tutaj nie tylko oni na tym korzystają. Niektórzy się wręcz śmieją, że po zdobyciu takiego T-90M, czy też po zdobyciu jakiegoś radaru albo jakiegoś pojazdu WRE, czyli pojazdu służącego do walki radioelektronicznej, jest taka giełda. My damy 5 krabów, my damy 4 Panzerhaubice 2000. Kto da więcej, ten dostanie tą nową zabawkę, tego cukierka. Ale rzeczywistość jest inna. Oczywiście to nie wygląda tak, jak powiedziałem przed chwilą, jednak te informacje, te pojazdy, to wyposażenie trafia dalej.
żeby w spokoju mogli się nimi zająć specjaliści, rozkręcić, zbadać, sprawdzić, skąd pochodzą komponenty, czy czasami tam nie ma czegoś, co wyciekło kilka lat temu i czy ci, którzy doprowadzili do wycieku, nie trafią na przykład na 50-60 lat do jakiegoś zakładu i będą utrzymywani oczywiście na koszt państwa. W jaki sposób można to oszukać, jak można to ominąć? Tutaj bardzo ważnym elementem są na przykład radary lotnicze, czy też urządzenia służące do komunikacji, sprawdzania swój obcy. To jest coś niesamowicie ważnego. Tak samo jak łączność. Kiedy mamy taką wiedzę, możemy oszukać przeciwnika, zagłuszyć przeciwnika i na przykład nasze lotnictwo jest o wiele bezpieczniejsze. Czy też na przykład możemy odgadnąć, może nie odgadnąć, ale stwierdzić, kiedy przeciwnik ma zamiar na nas uderzyć, kiedy znamy jego łączność, kiedy wiemy, jak ta łączność funkcjonuje i co ważniejsze, możemy się do niej podłączyć, możemy coś swojego podpowiedzieć i w końcu ją zagłuszyć. Wiele opcji. I to mówienie, że Amerykanie zdobyli, czy też dostali, zdobyć tego osobiście nie zdobyli, no ale tak czy siak to do nich trafia, ale tak jak powiedziałem, nie tylko do nich, to jednak jest coś bardzo ważnego również dla nas. Ponieważ to również my zdobywamy dodatkowe informacje. I teraz na przykład projektanci, ci, którzy unowocześniają pioruny, wiedzą, co zmienić, żeby piorun był jeszcze skuteczniejszy. Ci, którzy stworzyli Topaza, zbierając informacje z krabów i nie tylko, wiedzą, jak unowocześnić, co poprawić, co zrobić, żeby ten system był jeszcze lepszy. W ten sposób wygląda zdobywanie przewagi nad przeciwnikiem. Wiedza jest bardzo ważna, a tracenie sprzętu najnowocześniejszego, ponieważ tutaj Rosja traci naprawdę najnowocześniejszy sprzęt, rzeczy, które do tej pory były skrzętnie ukrywane. Oczywiście pojawiały się na defiladach, ale nie wiedzieliśmy, co jest w środku, jak to działa. A tutaj niejako na tacy, oczywiście okupionej gigantyczną ilością krwi, zdobywamy te rzeczy, informacje o tych rzeczach. I możemy w skuteczniejszy sposób szykować się na przykład do obrony naszego państwa. Ponieważ właśnie o to chodzi, żebyśmy zwiększając swoje możliwości, wiedzę, zdobywając wiedzę o przeciwniku, mogli lepiej, skuteczniej chronić swoje państwo. A informacje, jakie zostały pozyskane, Wymagają od Rosjan wielu kroków, żeby przeprogramować radary, żeby w inny sposób zbudować łączność, w inny sposób zaprojektować, wykonać systemy walki radioelektronicznej. To nie jest prosta rzecz. Coś, co byli w stanie zrobić bez sankcji i z dużą ilością pieniędzy, zostało przechwycone. Teraz mają wiele problemów, żeby nie tyle odbudować to, co posiadali, ale muszą to zmienić. Muszą pozmieniać wszelkiego rodzaju środki łączności, tej walki radioelektronicznej i wiele innych rzeczy, ponieważ wiedzą, że druga strona posiada gigantyczną ilość informacji o tego typu rzeczach. A ten T-90A, który został sfotografowany, może był taką specjalną wrzutką, żeby pokazać, my wiemy o was wszystko, więc uważajcie. A to jest tylko jeden z przykładów, które posiadamy u siebie. Reszta jest oczywiście zamaskowana. Ponieważ tego typu rzeczy nie jeżdżą odsłonięte, to wszystko jest zamaskowane i nikt tego w rzeczywistości nie mógłby sfotografować na zwykłym parkingu. To tak oczywiście nie wygląda. Więc albo było to specjalnie, albo niedługo w Ameryce będzie można oglądać ten czołg na przykład jakiejś wystawie. A T-90M proryw już najprawdopodobniej został dawno rozkręcony do ostatniej śrubki, jego pancerz został zbadany, całe wyposażenie zostało sprawdzone i wiedza o nim już jest pełna. Nie zdziwiłbym się, gdyby taki proryw był rozkręcany na przykład u nas. A przynajmniej mam nadzieję, że za pomoc, którą udzielamy, również my jesteśmy w stanie otrzymać tego typu rzeczy, które możemy zbadać, sprawdzić i się może czegoś dowiedzieć, albo przynajmniej dowiedzieć się, w jaki sposób skuteczniej możemy je zwalczać albo eliminować. Dziękuję za uwagę, ponieważ się rozgadałem, ale w czwartki i we wtorki takie materiały będą się pojawiać. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.